Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla skorpionów na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Dobrze, myślę, że wystarczy. Rozkład będę robiła z sześciu, z sześciu energii. I zaczynamy. I mamy tak, energię miesiąca, trudności, z jakimi będzie trzeba się zmierzyć, wyzwanie, czyli następnie mamy niespodziankę, co robić, czego nie robić i wynik. Dobrze. Dobrze, myślę, że o, tak. I zaczynamy. Co tutaj u skorpionów się pokaże? Proszę bardzo, energia ogólna trzy kielichy, czyli dużo radości, spotkania w gronie rodziny, przyjaciół, zabawa. Więc bardzo fajna tutaj lekka energia, cieszenie się, świętowanie może jakichś sukcesów też. Zobaczymy, co się tutaj jeszcze pokaże. Oczywiście może też być jakaś, jakaś miłość, tak? Może poznana właśnie. Dobrze. Następnie mamy wyzwanie, tak? Wyzwanie to jest osiem buław, czyli jakieś informacje, jakieś wiadomości, może związane z tym właśnie spotkaniem, tak? Ale jakieś tutaj też może być y, jakieś napięcie, może w Was jest to napięcie, może Wy chcielibyście coś wysłać um, i tutaj trzeba zareagować w punkt, tak? Albo przychodzą y, po prostu do Was jakieś informacje, y, które powodują mm, może nie tyle trudność, ale jest to jakieś tam y, w jakimś tam stopniu wyzwaniem dla Was, tak? Więc tak, tutaj taki, tak, takie napięcie bym powiedziała, tak? Dobrze, tak jak powiedziałam, albo w Was, albo, albo informacje, które będą wyzwaniem dla Was, tak? Następnie niespodzianka. Co my tutaj mamy? Jako niespodziankę mamy pazia buław, czyli no, dużo radości, poznawania też, chęć poznawania różnych, różnych rejonów, cieszenie się, więc tutaj jest dużo, dużo radości, tak?
Więc tutaj może w Was jest to, to, to ciśnienie jakieś, żeby coś tutaj, coś wysłać, coś tutaj, jakieś informacje. Ale to bardzo ładnie wszystko się tutaj pokazuje, tak? Ponieważ jest tutaj no, dużo ognia, dużo, też woda, ogień, woda, więc będzie się, myślę, że dużo działo i będzie, będziecie mogli też doświadczać, ale na poziomie właśnie takiego dziecka, tak? Czyli właśnie z taką dużą ciekawością, otwartością i, i radością, więc fajna taka w sumie bardzo lekka energia, tak? Tym bardziej trzy kielichy to też lekka energia, energia zabawy. Więc może tu być też troszeczkę takiej niedojrzałości w tej energii. Też oczywiście to może być osoba, która się pojawia, która jest trochę taka niedojrzała, jest wesoła, spontaniczna i pociąga za sobą, tak? Dobrze, że może dużo wprowadzić jakiejś radości w Waszym życiu. Dobrze, następnie mamy co robić. Siedem kielichów, czyli może te informacje, które tu przychodzą, może otwierają Wam jakieś nowe drogi tutaj się pokazują. Przed Wami się otwierają. Więc co robić? No wybierać, tak? Jeżeli coś przychodzi, jest to wyzwanie, może jakieś informacje przychodzą, jakieś propozycje i po prostu dobrze byłoby wchodzić w te tematy, tak? Próbować, żeby nie zastanawiać się cały czas, żeby to Wam nie przeszło koło nosa, ponieważ tutaj osiem buław to jednak też trzeba reagować szybko. A więc jeżeli coś się pojawia Wam, jakieś możliwości, to po prostu wchodźcie i próbujcie, tak? Więc dużo jakichś możliwości, nowe możliwości, bardzo ładnie. Chyba że to, tak jak powiedziałam, w Was jest to ciśnienie i Wy widzicie jakiś potencjał, czujecie, że jest, widzicie jakieś drogi, to jak najbardziej róbcie to, tak? Wchodźcie w to dalej. Dobrze. I może nieoczekiwanie kogoś też do tego zaprosicie, do tego przedsięwzięcia, tak? Dobrze. Następnie, czego nie robić? Mamy tutaj królową buław. Królowa buław, buław. Czego nie robić? Bym powiedziała, że może yy, nie pociągniecie za sobą wszystkich, tak? Może yy, nie będziecie właśnie tacy yy, pierwszoplanowi w tym temacie, tak? Może, yy, może tutaj chodzi o jakąś osobę, tak? Z którą, yy, nie wiem, nie warto może współpracować, wchodzić właśnie w jakieś tematy.
zapraszać ją, tak, do tych tematów, albo po prostu y, może to jest osoba, która chce Wam na przykład doradzać, która chciałaby y, mm, być właśnie na pierwszym miejscu, chciałaby świecić w tym planie. Może to nie jest korzystne, może to właśnie Wy macie się tym zająć, a nie, a nie po prostu być gdzieś tam w cieniu, tak? Może to Wy macie być pierwszoplanowi. Więc tutaj myślę, że, że na to bym po prostu uważała, tak? No i też, żeby, jeżeli to by miała być Wasza energia, tak? No to może bym powiedziała nie gwiazdorzyć tak bardzo, tak? No bo yy, na spokojnie wejść w to, tak? Na spokojnie zastanowić się i wejść w te, wejść w te tematy. Bez jakiegoś takiego yy, właśnie yy, wielkiego entuzjazmu i, i, yy, i z taką yy, właśnie yy, z taką pewnością, tak, że, że wszystko mi się tutaj, że ja już tu wszystko zawojuję i tak dalej. Wydaje mi się, że, że na spokojnie, tak, przeanalizować. Yy, może te informacje jednak przeanalizować to wszystko na spokojnie, żeby nie rzucać się tak od razu. Ale to nie znaczy, że jeżeli przychodzą, bo wybierać oczywiście, tak, ale może po prostu na spokojnie to wszystko, tak? Dobrze, natomiast jaki wynik? Wynik. Wynik mamy pazia denarów. No proszę, bo tutaj mamy tych paziów, tak? Paź buław, tu niespodziewanie, tak? Więc może dobrze byłoby nie wchodzić, jeżeli to jest coś nowego, coś takiego, w co jeszcze nie wchodziliście, dobrze nie znacie te, tych rejonów, nie czujecie się najlepiej, no to może nie wchodzić z pozycji takiej właśnie królowej buław, która wszystko wie i, i, i tak dalej, tylko po prostu właśnie małymi kroczkami, z entuzjazmem, ale też z ogniem, ale po prostu żebyście pamiętali o tym, że jeszcze musicie się dużo po prostu nauczyć, tak? I tutaj jest ten paź denarów, tak? Że tutaj trzeba yy, ostrożnie, ostrożnie i po prostu uczyć się. Nawet wchodząc na tą ścieżkę, to myślę, że dużo jesteście się w stanie nauczyć. Żeby wejść na ten poziom królowej buław, myślę, że jeszcze będziecie musieli trochę po prostu poczekać, tak? Że to nie od razu to wszystko się tak y, może, może ułożyć, żeby, żeby już tutaj tak gwiazdożyć i, i tak się y, rządzić, że jeszcze macie tutaj wiele do nauczenia się, tak? I lepiej z taką pokorą wejść w te, w te tematy. Ale tak jak powiedziałam, myślę, że, że warto, tak?
Że coś przyjdzie, czy tak jak powiedziałam, albo z zewnątrz przyjdzie, albo, yy, albo po prostu w Was jakieś ciśnienie, ale tak jak powiedziałam, żeby, żeby na spokojnie do tego tematu podejść, nie z takim wielkim entuzjazmem królowej buław, tak? Jeżeli nie czujecie się dobrze jeszcze w tym temacie, nie znacie tego rejonu, to po prostu troszeczkę pokory. Trochę pokory i zacznijcie właśnie od poziomu, od poziomu takiego ucznia, który się dopiero uczy. I myślę, że wtedy to będzie dla Was bardzo korzystne. Dobrze, tak wygląda i będzie co świętować oczywiście. E, tak wygląda czytanie dla Skorpionów na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!